Cześć, dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o nowym flagowym smartfonie Samsunga, czyli Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra pięć G. I mogła to być normalna recenzja, ale takich w sieci jest pełno, więc troszeczkę tutaj porozmawiamy o tym, czy takie telefony, nazwijmy je umownie w tym momencie nudnymi smartfonami, za sześć tysięcy złotych mają sens. Ale zaraz wytłumaczę, co mam na myśli mówiąc nudny. Otóż jeżeli spojrzymy na jego przód, to w zasadzie wygląda jak każdy inny smartfon. Zagięte lekko ramki. E, tutaj mamy aparat w oczku takim samym jak w większości chińskich smartfonów obecnie na rynku. E, z tyłu jest plastik, co prawda uważam to za dużą zaletę. Jeżeli oglądaliście moją recenzję S dwadzieścia F E, to wiecie, że szanuję plastik z tyłu, bo po pierwsze nie pęka, po drugie ten właśnie jest wykonany z takiego fajnego materiału, że nawet się za bardzo nie palcuje, nie jest żadnym błyszczącym plastikiem, ale z drugiej strony jest po prostu plastik. Mamy też dużo aparatów, co sprawia, że ten telefon można uznać za naprawdę telefon fotograficzny i to jest jego chyba największa zaleta, że robi fenomenalne zdjęcia. Oprócz tego po prostu jest smartfonem za sześć tysięcy złotych, który oczywiście ma wszelkie funkcje, które moglibyśmy od niego spodziewać się. Natomiast nie jest w żaden sposób wyjątkowy. Nie jest to L G Wing, który ma obracany ekran, nie jest to żaden zginany fold, jest to po prostu przyzwoity, dobry smartfon z najwyższej półki, który niestety kosztuje mały majątek. Ja już wiem, że niektórzy z Was stwierdzą, że sześć tysięcy złotych to wcale nie jest dużo, ale spójrzmy na to w pewnej perspektywie. Jeżeli za trzy tysiące złotych możemy kupić S dwadzieścia F E albo za tysiąc pięćset, dwa tysiące już inne chińskie smartfony, które mają podobne funkcje do tego, czyli na przykład pięć tysięcy miliamperogodzin baterii, tutaj tyle mamy, albo matrycę sto dwadzieścia herców, no to te pieniądze nam się troszeczkę już nie kalkulują. Ale dobra, sercem tego urządzenia jest procesor Exynos dwa tysiące sto i okej, można narzekać, że nie dostaliśmy tej samej wersji, co chociażby Amerykanie, którzy mają Snapdragona, ale z drugiej strony tegoroczna edycja tego smartfona ma dokładnie takie same rdzenie, różni się tylko i wyłącznie kartą graficzną, czy tam chipsetem G P U. Natomiast jeżeli mamy takie urządzenie, które ma dwanaście lub szesnaście gigabajtów pamięci RAM, to nawet z nieco gorszym układem G P U poradzi on sobie ze wszystkimi programami, które będziecie w stanie znaleźć w Google Play. Przejdźmy teraz do kolejnej kwestii, która dla wielu może być ważna. Ten telefon jest naprawdę duży, co zresztą widać, jest też gruby, masywny, a ten aparat wystaje tak bardzo, że standardowo mamy huśtawkę na stole. Można na to założyć etui, ale ono powiększa ten telefon jeszcze bardziej. Waży na tyle dużo, że może być bronią obuchową w odpowiednich rękach. Natomiast ten smartfon też przywraca nas trochę do momentu, w którym rozmawialiśmy, czy serie Galaxy S i Galaxy Note kiedyś dojdą do pewnego punktu stycznego. I odpowiedź brzmi: właśnie doszły.
Przekątna ekranu tego smartfona to sześć i osiem dziesiątych cala, czyli dokładnie tyle, ile miał Galaxy Note dziesięć plus. Przy czym ten jest pierwszym z rodziny Galaxy S, który obsługuje rysik dedykowany S Pen, który był tym czynnikiem wyróżniającym Note'a spośród innych smartfonów. Niestety Samsung nie dał nam tutaj żadnego wejścia na schowanie tego rysika, więc możemy z niego korzystać, dokupując jeszcze specjalne etui, które przytwierdza nam ten rysik S Pen. A to, jak wspomniałem, sprawia, że ten telefon jest jeszcze grubszy, jeszcze większy. Natomiast być może jest to dowód na to, że już niedługo albo seria S, albo seria Note, y, znikną, połączą się ze sobą, albo po prostu Samsung będzie wypuszczał mniej smartfonów, bo na razie mamy po trzy z każdej tych, y, wersji. Jest tego naprawdę dużo i jest jeszcze więcej, bo mamy F E i ja się już sam gubię w tych wszystkich Samsungach. Jeżeli jesteśmy już przy rzeczach, których w tych Samsungu nie ma, tak jak to wejście S P-nowe, to nie ma tutaj również, y, wejścia na audio jack, nie mamy tutaj kasetki na tacki na kartę pamięci. Możemy wybrać sobie wersję sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć lub pięćset dwanaście gigabajtów i tyle nam będzie musiało wystarczyć. To, co jest, działa naprawdę dobrze, to jest czytnik linii papilarnych, który jest fenomenalnie szybki i jak na czytnik, który jest umieszczony pod ekranem, naprawdę robi świetne wrażenie. Ale jeżeli jesteśmy już przy wrażeniach, no to najważniejsze jest to, co tutaj mamy. Szerokokątny, sto osiem megapikseli główny, tele trzy razy i tele dziesięć razy, czyli mamy dziesięciokrotny zoom optyczny maksymalny bez straty jakości. Mamy też obrazy robione z rozdzielczością stu ośmiu megapikseli, które wyglądają fenomenalnie, aczkolwiek, e, tryb, który pozwala nam, e, tworzyć zdjęcia w takiej rozdzielczości, będzie raczej, e, stworzony dla osób, które wiedzą konkretnie, co chcą z nim zrobić, bo nawet jeżeli wrzucicie takie zdjęcie ważące około trzydzieści megabajtów na swoje profile społecznościowe, to jakość, e, strasznie będzie ucięta. Domyślny tryb ze stu ośmiu megapikseli robi dwanaście, co sprawia, że zdjęcia wyglądają, e, bardzo dobrze, e, tło jest ładnie rozmyte, a to, co ma być najostrzejsze, jest ładne, ostre, e, i nie widać żadnych poszarpanych krawędzi.
Rzeczą, która wzbudza duże kontrowersje w tym smartfonie, jest fakt, że Samsung najpierw wyśmiał pomysł Apple'a na to, żeby zrezygnować z dodawania ładowarki do swojego zestawu w obawie o to, że świat zacznie się palić i ekologia nas zniszczy, i później Samsung zrobił dokładnie to samo. To jest całe pudełko, w którym dostajemy ten telefon. Jest niewiele większe od samego telefonu. Nie ma w nim również żadnej ładowarki, więc żeby naładować te pięć tysięcy miliamperogodzin tutaj, musimy albo zbudować sobie czakramy za domem i zbierać energię słońca, albo rzeczywiście wyposażyć się w inną ładowarkę, najlepiej jakąś porządną, bo pięcio- czy dziesięciowatowa będzie ten telefon ładowała nawet półtorej godziny czy więcej, no, ale pojemna bateria jest oczywiście plusem. Ok, mamy plusy, minusy takiego telefonu. Największą wadą oczywiście jest to, że kosztuje te sześć tysięcy złotych, o czym Wam wspomniałem. Nie jest to wielki przytyk wobec tego smartfonu. Jest to po prostu stwierdzenie, że w tej cenie za te pieniądze można kupić inne urządzenia albo kilka innych urządzeń i mieć w zasadzie te same funkcje, które są tutaj. Jeżeli chcecie kupić ten telefon, bo chcecie mieć po prostu bardzo dobry, nowy, nowoczesny smartfon, który spełni Wasze wszystkie wymagania, to rzeczywiście nie, nie odradzam Wam tego. Jest to bardzo dobry telefon, który na pewno spełni Wasze wszystkie oczekiwania, ale uważam, że podobne oczekiwania spełnią inne smartfony, na przykład wspomniane już przeze mnie, jeżeli chcecie zostać przy Samsungu, a nie przenosić na przykład na chińskie telefony, Samsung S dwadzieścia F E, który też ma plastikowe plecki, też ma sto dwadzieścia herców, też robi bardzo ładne zdjęcia i filmy, a przy tym kosztuje połowę tego, co to urządzenie. Więc odpowiadając na pytanie, czy warto kupić Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra pięć G, odpowiedź brzmi stanowcze, to zależy. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra pięć G. Coraz dłuższe te nazwy robią. Ja Wam życzę dużo zdrowia i żeby Was było stać na takie drogie telefony. I to wszystko. Dziękuję bardzo. Cześć.